No cześć, miałam robić na żywo, niestety kijowy internet. Co ja zrobię? Mogłam wiaderka przynieść, no dobra. Robimy ciasto, słuchajcie. Przepis dam na dole, będzie w opisie. Um, teraz mniej więcej tam będziecie widzieć, jak to robię. Chciałam zrobić wam transmisję na żywo też z telefonu. I nie mogę. Dlaczego? sto, tysiąc sto subskrypcji muszę mieć. Subskrypcji muszę mieć. I nie mam. Dobra, to co? Robimy. Dwie szklanki mąki. Ja nigdy nie wiem, jakie szklanki, więc będę je ważyć, żeby tak mniej więcej było tyle samo. Ja mam zawsze z tym problem. Nie wiem, czy wy macie? Ja mam z tym zawsze problem, jeżeli chodzi o szklanki. A więc co? dwieście piętnaście gram. I teraz znowu dwieście piętnaście gram. No Boże, dwieście piętnaście, a nie dwieście pięćdziesiąt. Nie zdziwcie się, zawsze będę latać po łyżki. dwieście piętnaście. To może być dwieście czternaście przecież. Też się nic nie stanie. Yy. Nie wiem, po co wsypałam. Nie wiem, po co wsypałam. Będziemy cukier najpierw. Yy. Cukier będziemy najpierw mieszać. Cukru mamy trzy czwarte szklanki. I teraz problem, ile to jest trzy czwarte? trzy z czterech części, to jest oczywiste. Ale ta szklanka jest dziwna. Ostatnio robiłam to ciasto, słuchajcie, i teraz dodałam, bo tu będzie dżem. Za mało dżemu dałam, bo było takie niby dobre, ale dobra. Dla, dla mnie było za mało słodkie. I jedno jajko. Jajko będziemy ucierać z cukrem.
Pamiętajcie, nigdy nie wbijajcie jajka bezpośrednio do... Sprawdźcie, czy nie jest zepsute. Nie sprawdzam nigdy. Ja nie sprawdzam. Jajko ucieramy z cukrem. Więc pauza. Mamy ubite jajko z cukrem i dodajemy tak. Dodajemy dwie łyżki kakao. Dobra, jakie chcecie, płaskie, czubate. Ja dodam, dobra, dam dwie i pół. <laughs> Ja na oko daję. Od razu mówię. Na oko daję. Co jeszcze? Aha, tu mamy trzy czubate łyżki dżemu. Mamy dżem truskawkowy tutaj, tu. Boże, tu, tu, matko, tu, tu. Dżem truskawkowy. Ile? Trzy czubate łyżki. To jest czubata? Taka płaska lekko, ale może być. Jedna, druga. Nie wiem, jak zrobić y, czubatą łyżkę dżemu. Dobra, damy cztery, trzy i pół damy. Będą te czubate, to będą w tej połówce. Co jeszcze? Jedna czubata łyżeczka sody. Nie mam niestety łyżeczki i nie chce mi się biegać po łyżeczkę, więc damy łyżkę. To znaczy pół łyżki, o, pół łyżki sody i olej. Słuchajcie. Mam nadzieję, że wszystko damy. Olej, ile? Pół szklanki oleju. Lecimy. Pół szklanki oleju. Chyba jest. I mieszamy. No i mamy wszystko wymieszane. Siśko, siśko. O ma. Jako dziecko lubiłam bardzo lizać te widełki do mieszania i miskę. Z moim bratem zawsze się biliśmy o to. I w sumie teraz też to lubię lizać.
Też lubię lizać pałki po cieście i nie myśleć sobie o czymś innym, bo ja wiem, że już się śmiejecie z tego. Mamy ciasto, zobaczcie. Takie o. I do, do keksówki jest idealne. Keksówkę wykładamy papierem do pieczenia w sposób, który gdzieś poznałam w internecie. No bo kładziemy i to nam dochodzi zawsze, nie? E, zgniatamy. Trzeba zgnieść. I już jest lepiej. So. Mamy już. I oczywiście, tak jak wczoraj, nie włączyłam piekarnika, a piekarnik włączamy na sto osiemdziesiąt stopni. I to jest u mnie norma, że zapominam. Ale kto nie ma w głowie, ten ma w nogach. Dobrze, że mam małą kuchnię. Tu, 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 tu. Damy na sto osiemdziesiąt. Dobra, damy na sto osiemdziesiąt pięć. Ale wy dajcie na sto osiemdziesiąt, żeby później nie było. Albo dajcie na sto osiemdziesiąt, jak chcecie. Wylewamy ciasto do blachy. Korciło mnie, żeby dodać migdałów do środka. Bo takie samo czekoladowe. No ale nie dodałam. W sumie. Później poleję, zrobię polewę czekoladową i posypię najwyżej migdałami. I też będzie dobre. Albo kokosami. No, albo kokosy do środka też można dać przecież. Ja bym tam dała kokosy w sumie. Ale nie mam. Chyba nie mam kokosów. No, mamy. Wczoraj mówili do mnie, że nie miałam fartucha. Mam fartuch, proszę. Trochę już brudny. Miałam dzisiaj pierogi robić, ale nie będę. Chyba jutro będziemy robić pierogi. Nie wiem, zobaczę. Może dzisiaj zrobię, nagram filmik, jutro wam puszczę. Jak będzie mi się chciało.
Dobra, czterdzieści pięć, dobra, wkładam, to nie chce mi się czekać. czterdzieści pięć minut. czterdzieści. Dobra, ja dam pięćdziesiąt. pięćdziesiąt jeden. Mam pięćdziesiąt jeden minut. pięćdziesiąt jeden minut pieczenia ciacha. Do zobaczenia. Mamy kakao i te wszystkie inne składniki wymieszane. No to teraz będziemy dodawać szklankę mleka i mąkę. W sumie lepiej ją dodawać po łyżkach, czyli parę łyżek i mieszać. Ciasto się upiekło, piękne, wyrosło. To dużo. Moja szklanka jest za duża po prostu. Dlatego takie dużo. Dlatego takie duże to ciasto. Przekroję Wam i pokażę. Jak zawsze mam problem z nożami. Gorące. Gorące. Tak wygląda. Cieplutkie, gorące ciacho. Pyszne.